Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gorky siedemnaście. I dzisiaj, moi drodzy, mamy dzień wyjątkowy. Dlaczego? Ponieważ jest to święto wszystkich kobiet. I z racji tego, że... O wow. Że mam jedną, jedyną damę w drużynie, postanowiłem zrobić coś absolutnie wyjątkowego. I o ile zdaję sobie sprawę z tego, że zazwyczaj... E, Polegać, polegać to powinno na tym, że nasze panie wyręczamy we wszystkim, to umówmy się, powiedzmy sobie szczerze, podczas tej serii nie robię nic innego, tylko wyręczam panią Mc Faden cały czas we wszystkim. Dlatego w tym odcinku pozwolę jej zabłysnąć. Otóż tajemnicą nie powinno być to, że jeżeli przejdziemy parę kroków w jakimkolwiek kierunku, wpadniemy oczywiście w walkę.
Myślę, że nie jesteśmy tu sami. Tak, mam rację.
W walkę z paroma może niezbyt skomplikowanymi, ale jednak wciąż śmiercionośnymi przeciwnikami. I z nimi zmierzy się tylko i wyłącznie nasza pani doktor. Doktor. Panowie będą stali sobie z tyłu, będą dopingowali, ale nie kiwną nawet palcem. I coś, co mnie zaskoczyło, prawdę powiedziawszy, ponieważ nigdy nie dawałem jej do... E, do rąk żadnej z tych rzeczy, ale John nie potrafi posługiwać się miotaczem płomieni ani wyrzutnią napalmu. Szkoda. Bardzo szkoda. Na szczęście jest e, wyposażona w inne zdobycze technologiczne i jestem pewien, że uda mi się poskromić tych przeciwników. Najbardziej obawiam się tego Jetelmera. Oczywiście nie tylko, bo w końcu mam tylko i wyłącznie jedną postać, ale czemu nie? To jest jedyna taka walka, jedyne takie starcie, gdzie zrobię coś podobnego. W grę nie, nie jestem aż taki dobry. To zresztą mieliście okazję to widzieć przy okazji poprzedniego odcinka. Dlatego myślę, że mocno bym przesadzał, jeżeli starałbym się więcej niż jedno starcie wygrać właśnie w ten, a nie inny sposób. Mamy tutaj houndy. I myślę, że z nimi rozprawię się po prostu jednym celnym rzutem koktajlu Mołotowa. Ile im to zada? O, proszę bardzo. Za dwie tury powinny być już martwe, dlatego Mc Faden teraz się wycofa, ponieważ nie chce, żeby coś podgryzało jej kostki. Fakt, nałożyłem jej naj- najlepszą kamizelkę kuloodporną, jaką mam, ale zęboodpornych kamizelek jeszcze nie znalazłem w grze. Dlatego muszę pracować z tym, co posiadam, niestety.
No i ten Sfinks nie będzie stanowił większego problemu. Zobaczmy, sześć, cztery, sześć. Eh, wszystko w porządku. Naprawdę boli mnie to, że nie mogę używać miotacza płomieni. No ludzie, przecież miotacz płomieni jest najpotężniejszą pukawką w tej grze. Również Mc Faden nie, nie jest wyszkolona w posługiwaniu się bronią i najwyraźniej bardzo długo zajmuje jej wymierzenie z karabinu. W końcu po raz pierwszy w mojej rozgrywce trzyma karabin w rękach, nie powinno mnie to dziwić, ale <laughs> coraz bardziej zaczynam się obawiać, że ten mój plan troszeczkę nie wypali. Widzicie? Nie próbowałem przejść tej misji samą Mc Faden, nie, po prostu tak sobie wpadłem, a warto byłoby spróbować. I dlatego właśnie nagrywam komentarz na żywo w przeciwieństwie do dwóch poprzednich odcinków. Ta walka nie jest aż taka interesująca, dlatego normalnie bym ją przyspieszył tak samo jak dwie poprze- tak samo jak poprzednią. Eee, również z racji tego, że mój plan jest dosyć szalony, to mógłbym walkę przyspieszyć, komentować norm... Nie, mógłbym walkę komentować normalnie, ale... Co ja chrzanię? Mógłbym walki nie przyspieszać, ale komentować już gotowe nagranie, ponieważ to może mi zająć kilka podejść. Tutaj na szczęście jednak nie mamy żadnych głupich komputerów do ochrony. Naprawdę tamtej misji nie znoszę. I otrzymałem komentarz, który mi mówił, że przy jednym, przy jednym nieudanym podejściu nie musiałem niczego wycinać, ponieważ tak naprawdę mogłem ocalić te komputery, ale nie zauważyłem tego, naprawdę. Próbowałem, mówię o momencie, w którym próbowałem Terry Trantinem strzelić w garcie na wprost, a trzeba było strzelić do niej na skos i wtedy nie znajdowałaby się ona poza moim zasięgiem. Znajdowałaby się akurat w zasięgu. Rzeczywiście wymierzyłem to na gotowym nagraniu i okazuje się być to prawdą. Ale cóż mogę rzec. Mój głupi błąd. Jestem pewien, że przydarzy mi się jeszcze tysiąc jeden innych. Nie, musiałbym nie znać siebie, by powiedzieć inaczej. No niestety. Taki już jestem. I przy okazji tej misji naprawdę nie będę żałował amunicji, ponieważ nasza biedna Mc Faden nie może, nie może zrobić zbyt wiele. Będę starał się wykorzystać, yy, wykorzystać moje otoczenie najlepiej jak tylko potrafię. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No, są przeciwnicy oczywiście, których niespecjalnie się obawiam, do nich zalicza się ten Headnail. Ale ten Jetelmer, o ludzie, Garcia też nie bardzo, ale Jetelmer.
O wow! Słyszeliście to? Znaczy, jeżeli tego nie słyszeliście, to na pewno to usłyszycie, bo to podgłośnie. Coraz więcej dowiaduję się o Mc Faden. Bardzo się cieszę, że się na to zdecydowałem, ponieważ jak już wspominałem wcześniej, Mc Faden lubię. I każda taka poznana przeze mnie ciekawostka tylko sprawia, sprawia tylko i wyłącznie, że lubię ją jeszcze bardziej. Naprawdę jest to moja ulubiona postać kobieca z całej gry. I tak, jeżeli ktoś chce być spryciarzem i powiedzieć, u, ale więcej postać kobiecych nie ma w tej grze. Będą. Na razie jest to jedyna, ale uwierzcie mi, będą inne postaci kobiece i to jest zdecydowanie najlepsza. Nawet ludzie, którzy nie będą chcieli przyznać mi rację, będą musieli, ponieważ to jest absolutna prawda. Cóż mogę rzec, tak już po prostu jest. Nawet nie chce mi się marnować ładunków paraliżujących na tego Headnaila. Serio. Osiem punktów obrażeń, o wow. Jeszcze trochę zaczniesz stanowić konkurencję dla Sfinksa. Jejku, Johan! Postaraj się, dziesięć, serio? A przepraszam, powinienem być dla niej miły. Dziesięć! <laughs> Haha! Mogło być gorzej! Pamiętasz, jak Sullivan chybił? Mając przeciwnika parę centymetrów przed nosem? No. Jasne, że mogło być gorzej. Fakt był wtedy ogłuszony i to, że chybił, jest absolutnie moją winą, ale... Chybił! To, że była to moja wina, nie znaczy, że po części jego wina też tym nie leżała. Ponieważ o ile postać wściekła najprawdopodobniej chybi, to wcale nie musi. Postać wściekła może trafić przeciwnika. Fakt stanowi to dla niej ogromny problem, ale niemniej jednak trafić przeciwnika może. No i jejku, nie mogła się wcześniej tego zrobić. Teraz zobaczmy, pewnie ten, ten teraz zacznie mnie zaraz z rakiet e, drapać. Wolałbym tego uniknąć. Fakt, gram, e, gram postacią najlepiej leczącą z całej gry, więc niby nie jest aż tak strasznie, ale... E, dobrze, tych dwóch ogłuszę. I co ja mogę jeszcze zrobić? No teraz to już nie bardzo mogę cokolwiek zrobić. Na pewno nie chcę skupiać się na Sfinksie. Chcę skupić całą moją uwagę na Jet Elmerze. No i mogę go podejść z tej strony, bardzo ładnie.
Strzelba poprzednim razem okazała się być całkiem potężna, dlatego wyładuję cały magazynek Jetelmerowi w plecy. Nawet jeżeli ma to oznaczać, że później biedny Owicz nie będzie miał czym walczyć z potworami. Przykro mi, Jarku, w tym odcinku dzieje się właśnie tak, a nie inaczej. I naprawdę, dlaczego <laughs> nie mogę używać ani wyrzutni napalmu, ani miotacza płomieni? Czy Mc Faden boi się ognia? Czy o to chodzi? Najprawdopodobniej chodzi po prostu o to, że jest to broń najzwyczajniej w świecie za ciężka. Widzicie, jak trzyma ten karabin? Na pewno o to chodzi. Co nie oznacza, że nie mogę gdzieś tam dokopywać się jakiegoś ukrytego znaczenia, szukać drugiego dnia, drugiego dna i tak dalej, i tak dalej. I właśnie zdałem sobie sprawę z tego, że to ogłuszenie nie trwa wcale aż tak długo. Normalnie, kiedy mam aż e, cztery postacie, którymi mogę sterować, to jestem w stanie sprzedać przeciwnikowi znacznie więcej ciosów w trakcie jego trwania. Teraz Mc Faden no, nie jest w stanie się popis- popisać najzwyczajniej w świecie. I to już boli. To już boli, to boli mocno w przeciwieństwie do tego, co był nam w stanie zrobić tamten Headnail. Eee... <laughs> Czy ja to przeżyję? Oto jest pytanie. Jeżeli ustawię się tutaj w taki sposób, tyłem, no fakt, tyłem do Sfinksa, Jetelmer na pewno chciałby we mnie wypalić z rakiety. Pewnie mu się to też uda. Mm, mm, mm. Oczywiście, że mu się uda. Ale Mc Faden przeżyła! Z dwudziestoma punktami życia. Bardzo ładnie, Johan, bardzo ładnie. Mój paralizator powinien się już odnowić. No oczywiście, że się odnowił. Wybornie wręcz. O, ludzie, wybornie. Dlatego przy następnej nadarzającej się okazji, a następną nadarza- nadarzającą się okazją będzie moment, w którym Jetelmer padnie martwy, po prostu się uleczę. Strzelba wydaje się być całkiem potężna. Zobaczmy, mamy trzeci poziom strzelby i trzeci poziom karabinu, więc nie jestem pewien, dlaczego strzelba zdaje się zadawać e, o tyle większe obrażenia. No i ustaw się w ten sposób.
I przeżyjesz. Przeżyjesz ukąszenie Sfinksa na pewno. Garcia nie ma do nas dostępu. To może się nam nawet przydać. Nie jestem pewien, czy możemy się normalnie leczyć, kiedy jesteśmy wściekli i nie mam zamiaru tego sprawdzać. Czy nie mam zamiaru... Ufufu, czy ja... Czy ja dobiję Jet Elmera łomem? Weź go dobij łomem. Pro... O, ale zoom, chłopaki, brawo. Jest! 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 Tak! Czy Garcia nie ma do mnie dostępu? Sfinks na... Sfinks, Sfinks pewnie się odsunie. Ale jeżeli pójdę tutaj... Garcia nie ma jeszcze... No, Garcia ma pełne życie, więc yy, nie, nie będzie się uciekała do ataków dystansowych. I wydaje mi się, że właśnie wygrałem. Wyeliminowałem przeciwników, yy, których najbardziej się obawiałem. I teraz mogę się uleczyć konserwą. Orzesz w mordę, dlaczego nie wziąłem czegoś lepszego? Dlaczego akurat konserwa? Ile ona mi odnowi? dwadzieścia. Och, lepsze to niż nic. Kurczę, no matko jedyna, to był przecież taki genialny plan. Wziąć bandaże. Naprawdę nie kosztowałoby by mnie to zbyt wiele. I co ja tu mam? Mam paralizator, ale na razie nie muszę go używać. Aha, mogę zrobić tak. No jeszcze jeden taki strzał i Sfinks nie będzie mi już bruździł. Garcia nie ma do mnie dojścia, Sfinks nie ma do mnie dojścia, będą próbowali, ale im się to nie uda. Są dwa uda, albo się uda, albo się nie uda. W tym przypadku szczęście sprzyja mi. Gdyż albowiem jestem lodożercą? Nie wiem, być może. Czy to się będzie liczyło za dwa? Znaczy z bonusem plus dwa? Będzie. I może jednak strzelba nie jest potężniejsza od... od karabinu i tylko mi się tak wydawało. Teraz chcę to dokładnie zaplanować. Najpierw... Najpierw przejdę tutaj. No. Teraz rzucę... Mm, super. O wow. O wow. O, o. Pff. Super.
To było takie genialne z mojej strony, że aż boli. I to boli całkiem mocno. Dobra, po kolei. Ogłuszymy cię najpierw. E, staniemy tutaj. I będziemy mogli strzelać tylko od przodu, ponieważ popełniłem strasznie głupi błąd. Teraz rzucimy w ciebie butelką wódki. Na szczęście. Zadamy cztery obrażenia i w następnej rundzie chyba znowu będziemy musieli cię ogłuszyć, prawda? Oczywiście, że tak. Wiecie co? Troszeczkę oszukam. Po... Nie, nie muszę oszukiwać. Staniesz tutaj w pozycji obronnej i nie zada ci wcale takich dużych obrażeń garcia. Odejdzie i będę mógł zacząć ją atakować od tyłu. No i to jest właśnie dobry plan. To jest coś, co nazywam dobrym planem. Strzałki usypiające. Ile ja ich mam? Dwie. Może być. O, paralizator mi się nie. Jeszcze nie. Okej. O, co to jest? Nie wiedziałem, że status łatwopalny tak szybko znika. Proszę bardzo. I znowu będę musiał ją ogłuszyć. Ale bym się śmiał, gdyby to ogłuszenie mi nie weszło, z tym, że wcale bym się nie śmiał, po prostu bym się rozpłakał. I karabin, mam do niego trochę więcej amunicji. Bardzo ładnie. W następnej turze to będzie piętnaście, co oznacza, że zostanie jej już tylko dziewiętnaście punktów zdrowia. Co... Pokonamy! <laughs> Wystarczy, że strzelę ją za dziewięć. Musiałbym chybić, żeby nie trafić. Co właśnie zdałem sobie sprawę jest możliwe, ponieważ Mc Faden nie ma celności na sto procent. Wygrałem! Przepraszam, Mc Faden wygrała. Dziękujemy, pani doktor. To w ogóle jest doktor? A, mam nadzieję, że tak, bo inaczej będzie gafa.
Zastanawiam się, ile doświadczenia otrzymali nasi członkowie drużyny. Cole Sullivan za zrobienie jednego całego wielkiego guzika otrzymał zero punktów doświadczenia. Jarekowicz za stanie w kącie i dłubanie w nosie otrzymał zero punktów doświadczenia. I Thierry Trontin za swoje jakże trafne i pomocne uwagi otrzymał zero punktów doświadczenia. Za to John Mc Faden za pokonanie trzech houndów, dwóch sfinksów, jednego Headnaila, jednego Gentlemana i jednej garci sześćset czterdzieści cztery punkty doświadczenia. Gratulujemy, gratulujemy. Więcej czegoś takiego nie powtórzę. Dziękuję, do widzenia, trzymajcie się ciepło. Cześć!